Także teraz jeżeli chodzi o sytuację w naszym klubie. Tak jak Państwo mogli zaobserwować z informacji medialnych, przed tym sezonem kilku znaczących zawodników odeszło z naszej drużyny, szukali sobie nowych, nowego, nowego pracodawcy. Z, z jakiego powodu taka sytuacja wynikła, bo jeszcze nigdy tylu znaczących graczy nie odeszło z naszej, z naszej drużyny. Przed tym sezonem e, zarząd klubu stanął przed bardzo trudną decyzją, ponieważ e, tak jak Państwo widzą, no niestety od e, jakiegoś czasu bardzo trudno pozyskać sponsora tytularnego dla drużyny e, koszykówki męskiej w naszym mieście. A niestety my możemy oczywiście jako zarząd wkładać bardzo dużo pracy, my, zawodnicy, trenerzy w klubie, ale niestety sportem cały czas rządzą przede wszystkim pieniążki, pieniądze. Bo bez tego niestety, ale nie da się zbudować silnej drużyny, która będzie mogła walczyć o coraz wyższe cele. I tak jak powiedziałem, zarząd stanął przed decyzją, co dalej z klubem. Do wyboru były dwa rozwiązania. Wycofanie drużyny z pierwszej ligi i kontynuowanie pracy w seniorskiej koszykówce na poziomie trzecioligowym. Lub drugie rozwiązanie to zbudowanie składu w oparciu o czterech, pięciu seniorów i uzupełnienie zespołu młodymi graczami, których w naszym mieście nie brakuje. Tak jak Państwo dobrze wiecie, w zeszłym roku drużyna juniora, e, która jest stworzona z dwóch e, zawodników dwóch klubów, Novum Bydgoszcz i Astorii Bydgoszcz, zdobyła brązowy medal. I stwierdziliśmy, że w roku, w którym obchodzi nasz klub dziewięćdziesięciolecie i udało się sportowo utrzymać w pierwszej lidze, byłaby to bardzo duża strata i cios dla kibiców, żeby wycofać zespół z pierwszej ligi. Zwłaszcza w obliczu, gdy powstała też nowa hala pod kątem właśnie koszykarek Artego i koszykarzy Astorii. I stąd też, analizując tą całą sytuację, zarząd klubu podjął decyzję, żeby spróbować powalczyć w tej pierwszej lidze, zbudować zespół tak jak co roku, oczywiście w oparciu o budżet, który mamy, nie budżet wirtualny, tylko ten, który, którym dysponujemy. I też dzisiaj właśnie chcielibyśmy Państwu przedstawić, jak będzie wyglądała ta drużyna, jak, jaki będzie skład, kto będzie trenerem. Może od tego zacznę, tak jak Państwo zauważyli, na ten sezon trenerem drużyny pierwszej ligowej pierwszym będzie Przemysław Gierszewski. Tutaj przedstawiać Przemka myślę, że nikomu nie muszę, bo każdy bardzo dobrze go zna, wie co osiągnął jako zawodnik. Od dwóch lat jest także pierwszym trenerem drużyn młodzieżowych. W zeszłym roku z bardzo, w zeszłym sezonie z bardzo dużym sukcesem, jakim jest brązowy medal. I mamy nadzieję, że wierzymy w to, że Przemek sobie poradzi i w tym roku zrealizuje cel zarówno z drużyną juniora starszego, jak i z drużyną seniorów w pierwszej lidze. Asystentem Przemka będzie Robert Borkowski, który z nim pracował właśnie przy drużynach młodzieżowych.
Jeżeli chodzi o zawodników, którzy pozostaną z zeszłego sezonu, to jest przede wszystkim Paweł Lewandowski, który dzisiaj jest już z nami. Pozostaje także Dorian Szytenholm. Zostanie także nasz wychowanek Sebastian Lajdych. W drużynie będzie Karol Obarek i Adrian Barszczyk oraz Karol Kuta. To chodzi, jeżeli chodzi o zawodników, którzy w zeszłym sezonie grali w Astorii w pierwszej lidze. Myślę, że dobrą informacją dla klubu jest to, że w tym roku wraca do, do Bydgoszczy i będzie e, grał w pierwszej lidze z zespołem seniorów e, reprezentant Polski Mateusz Fac, który obecnie przebywa na Mistrzostwach Europy w Turcji. E, On już wróci na stałe do Bydgoszczy i będzie e, trenował i grał w zespole pierwszoligowym. Do Bydgoszczy przyjdzie także zawodnik właśnie Szkoły Mistrzostwa Sportowego z Władysławowa, który był w tym roku wypożyczony do nas na jeden rok, Piotr Łucka. Wraca także do Bydgoszczy po rocznej przygodzie w Anwilu Włocławek Tomasz Krzywdziński. Jest to tutaj bydgoszczanin, wychowanek Novum Bydgoszcz. Jeżeli chodzi o resztę zespołu, to skład pierwszoligowy będą uzupełniać zawodnicy z kategorii junior starszy, czyli ci, którzy w zeszłym roku wywalczyli brązowy medal. Cały zespół będzie trenował razem z seniorami na nowej hali i każdy z zawodników będzie miał szansę wywalczyć sobie miejsce w dwunastce meczowej, trenować z doświadczonymi graczami pierwszoligowymi i mamy też nadzieję, że to zaprocentuje w kategorii junior starszy, tak jak było w zeszłym roku, gdzie oni grali, gdzie zawodnicy grali w trzeciej lidze i to później dało, dało, zaprocentowało właśnie w rozgrywkach juniora, w, także w finale. To jeżeli chodzi o cele na ten sezon, mimo że chcielibyśmy, żeby one były inne, bo udało się w zeszłym roku sportowo utrzymać w pierwszej lidze. Miasto Bydgoszcz buduje nam piękną halę i na pewno każdy w klubie, jak i wszyscy kibice chcieliby, żeby te cele rosły i żeby to było już nie utrzymanie, ale walka może o play-offy. Natomiast no, w obliczu tego, jaki mamy budżet, to tym celem, którym jesteśmy w stanie postawić trenerowi, zawodnikom, jest to oczywiście utrzymanie zespołu dalej w pierwszej lidze i szansa na to, że uda się uzyskać sponsora, który pozwoli nam wzmocnić ten zespół na tyle, żeby walczyć o wyższe, o wyższe lokaty w rozgrywkach pierwszoligowych. Natomiast najważniejszy cel to jest to, żeby utrzymać tą pierwszą ligę, bo każdy z Państwa wie, jak ciężko było ją najpierw wywalczyć, później utrzymać, ile to kosztowało siły, wysiłku zawodników przede wszystkim. I mam nadzieję, że w tym roku także im się to uda osiągnąć.
Ważne jest także to, że dzięki temu, że szkolimy młodzież w tym w mieście Bydgoszczy, jeżeli chodzi o koszykówkę męską, to dzięki temu mamy właśnie tą drużynę, która jest oparta w większości na zawodnikach stąd, tak? I też cieszę się bardzo, że ta współpraca z klubem Novum zaczęła funkcjonować, że ona będzie funkcjonowała dalej. W tym roku najprawdopodobniej będą dwa zespoły nadal w kategorii juniora. Zespół pierwszy juniora będzie dalej występował w trzeciej lidze, a zespół, tak jak powiedziałem, juniora starszego będzie trenował z pierwszą ligą i większość, zawodni- większość zawodników, mam nadzieję, że będzie grała i będzie zdobywała doświadczenie i zwiększała swoje umiejętności dzięki treningom, dzięki minutom, które mogą uzyskać w rozgrywkach pierwszoligowych. Z naszej strony to, co my chcieliśmy Państwu powiedzieć, zaprezentować, to jest na chwilę obecną wszystko. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to z chęcią na nie odpowiemy. Ja, czy trener Gierszewski, czy zawodnik Paweł Lewandowski.
Chciałem się zapytać, kto będzie asystentem trenera Gierszewskiego?
Tak jak mówiłem, Robert Borkowski.
I duet trenerski będzie ten sam w pierwszej i w trzeciej lidze.
W pierwszej i w juniorze starszym. W trzeciej lidze będzie grał zespół juniora, czyli kategoria młodsza, i tam będzie trenerem Piotr Feder.
Czy wiadomo, ile drużyn spadnie z pierwszej ligi w tym sezonie? Bo jest wiadomo czternaście ekip.
Nie, na razie nie, nie wiemy nic o systemie rozgrywek, natomiast sądzę, że będzie on zachowany z zeszłego roku, bo jak rozmawiałem przed zeszłym sezonem z prezesem Bachańskim, to zostało tak to przedstawione, że jeżeli jest czternaście drużyn, to P Z Kosz chciałby, żeby system był, wyglądał tak jak w zeszłym roku, czyli że są na koniec playouty, e, playouty i jedna drużyna spada. Natomiast zobaczymy, czy te czternaście drużyn jeszcze będzie w tej pierwszej lidze.
Dogadaliście się już z Artego odnośnie, odnośnie gospodarowania hali, jak to wszystko będzie wyglądało?
Tak, jesteśmy już po pierwszych rozmowach z klubem Artego i myślę, że ta współpraca będzie, będzie, będzie dobra dla obu klubów. Na pewno nie będzie żadnych zgrzytów. Myślę, że oba kluby cieszą się, że dostały taką możliwość grania na, na nowej hali, która według mnie będzie, będzie bardzo, jest bardzo fajnie zaprojektowana pod kątem koszykówki i będzie nam dobrze służyła. I myślę, że oba kluby zrobią wszystko, żeby tutaj jak największa ilość kibiców koszykówki była zadowolona i mogła korzystać z możliwości oglądania dwóch silnych zespo- dwóch zespołów w tej hali i będziemy starać się robić też wszystko, żeby, żeby każdy był zadowolony, tak żeby te mecze nie były po sobie, bo już też o tym rozmawialiśmy. Będziemy chcieli, żeby terminarz był tak ułożony, żeby te mecze nie były w, w tym samym, w ten sam weekend, tak? Więc na pewno ta współpraca będzie dobra między oba, oboma klubami.
Pytanie do trenera Gierszewskiego. Czy trener ma już przygotowany jakiś wstępny zarys, plan przygotowań drużyny, kiedy się zacznie, kiedy drużyna się zbiera?
Wstępny zarys mamy przygotowany, jasne, że tak. Z trenerem Borkowskim już jesteśmy po niejednej rozmowie. Po zarysie drużyny, który byśmy chcieli, znaczy który mamy i który byśmy chcieli, żeby drużyna prezentowała w sezonie. Zaczynamy siódmego sierpnia. siódmego sierpnia zaczynamy na obiektach Zawiszy i na Waryńskiego, że trenujemy dwa razy dziennie do końca miesiąca. No później niestety z racji tego, że większość zawodników to są uczniowie, rozpoczyna się szkoła i będziemy musieli już przyjść na cykl treningu tylko raz dziennie. No i to już będzie cały cykl, który będziemy powiedzmy dalej w sezonie kontynuowali. Co do taktyki nic nie zdradzę. Zobaczymy, co będzie w sezonie.
Paweł, będziesz, Paweł, będziesz weteranem w cudzysłowie oczywiście w tym, w tym zespole, bardzo młodym. Pięciu zawodników ogranych w lidze, reszta to tak jak Przemek teraz Paweł mówi, juniorów.
Mhm.
Powiedz, jak sobie tę pracę wyobrażasz, na co liczysz, co myślisz o tym nowym sezonie? Niewątpliwie ciężkim dla, dla drużyny, to nie trzeba jakby mówić, że będzie, będzie inaczej.
No, z, z perspektywy tego właśnie, że tak powiem, z perspektywy transferów, no myślę, że skład teoretycznie wygląda gorzej. Aczkolwiek myślę, że też y, poprzez te jakieś kombinacje tam w P Z Koszu, poziom poprzez powiększenie Tauron Basket Ligi się, myślę, obniży, przez to trochę się też obniży poziom pierwszej ligi. Trochę wietrzę w tym właśnie szansy, że może będzie dużo takich zespołów w naszym zasięgu. No i zobaczymy, no trzeba pracować, trenować, no młodzi chłopacy są, no to będą musieli dawać z siebie dużo. My oczywiście też postaram się, że tak powiem, jakieś tam przekazywać wiedzę zdobytą na parkietach. No zobaczymy, jak to się okaże w praktyce, no. Zobaczymy, co będzie.
A dlaczego pan się zdecydował zostać w Bydgoszczy?
No ja już się czuję dość mocno związany z tym miastem, pomału sobie układam też tutaj życie. Pracuję teraz jako też nauczyciel w szkole, rozpocząłem w zeszłym roku pracę też dzięki właśnie tutaj klubowi, który współpracuje ze szkołą, w której pracuję. Tak więc no już wiadomo, człowiek chciałby zawsze gdzieś tam w jednym miejscu osiąść. Tak więc no ja tak myślę, że, że Bydgoszcz, no. Zobaczymy, co będzie, na tą chwilę tak to właśnie wygląda.
Panie trenerze, padło tutaj pytanie o pierwszą ligę. No w tym roku poziom będzie słabszy, to właśnie też chyba nas zwiększa szanse na utrzymanie, prawda?
No tak jak Paweł powiedział, no jaki poziom będzie, to zobaczymy. Tutaj czysto teoretycznie, tak? Odeszło parę mocnych zespołów, czyli parę moc, paru mocnych zawodników też już jest w tej Tauron Basket Lidze.
I siedmiu Beniaminków.
No i no dokładnie, tak? I no stąd ten poziom teoretycznie może być niższy, aczkolwiek no nie zakładałbym tego. A każdy będzie walczył o jak najwyższe cele, każdy na pewno się nikt nie podda. Z wszystkimi można wygrać, bo ja wychodzę z założenia, że wszyscy mają się martwić o to, jak my gramy, a nie jak oni grają. My mamy robić swoje, jeżeli chłopacy będą pracować, a znam ich wszystkich, nawet i seniorów, i, i, i tą grupę młodzieżową, yy, oddadzą serce na boisku, zostawią ostatnią kroplę krwi, żeby po prostu wygrać. I na pewno mogę wam obiecać, że będziemy walczyć i zobaczycie kawałek fajnego basketu w naszym wykonaniu. Nowego basketu.
Pytanie do pana prezesa, jedno pytanie. Czy wiadomo już, kiedy na tą nową halę wejdziecie w sferze treningów i, i zajęć?
Znaczy, z tego, co z informacji uzyskaliśmy, pierwszy plan był taki, że hala miała być oddana w sumie jutro, na początku sierpnia. W tej chwili, w tej chwili mamy informację, że hala będzie dostępna po dwudziestego sierpnia.
Wiemy, jak to jest, tak?
Także no, czekamy cierpliwie. Jak tylko będzie taka możliwość, to zespół rozpocznie treningi na, na nowej hali. Na okres, gdy zaczną się Mistrzostwa Świata, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak ta hala będzie dostępna. W miarę możliwości będziemy chcieli też jak najwięcej e, trenować, e, trenować na tym nowym obiekcie, żeby go zawodnicy jak najlepiej poznali. Ale też mamy już plan na ten czas. Na pewno będziemy chcieli wyjechać w weekend na turniej w tym czasie, gdzie będą, gdzie będą mistrzostwa tutaj. A mamy też na szczęście dzięki uprzejmości szkoły z ulicy Waryńskiego, z którą nadal współpracujemy, z czego się bardzo cieszymy. Tam też będzie możliwość cały czas trenowania, więc w razie czego tam też się przeniesie zespół seniorski.
Co to będzie za, za turniej?
A to jeszcze nie wiem. Po prostu na razie jest plan taki, żeby w tym czasie szukać turnieju i gdzieś, i gdzieś wyjechać.
Wiadomo, kiedy startują rozgrywki?
Z tego co wiem, to mają startować w ostatni weekend września, ale terminarz ma być za dwa tygodnie ogłoszony.
Przemek, jeszcze niedawno z Pawłem na przykład, czy z Dochą biegałeś tak sobie tam po tym boisku, a teraz będziesz coś im tam musiał kazać robić.
No, zgadza się. <laughs>
Powiedz, jak się, jak się czujesz w tej sytuacji? Debiut w seniorskiej koszykówce, tak?
Znaczy, znaczy ja zawsze im kazałem coś robić, także...
To znaczy, taką samą
<laughs> Nie no, wiadomo, trochę relacje się zmienią na pewno w sensie na, na parkiecie, no bo jednak grupa młodzieży do nas dołączy i nasze takie przyjacielskie relacje, które były do tej pory, na pewno zostaną, ale no jednak jakaś ta hierarchia będzie musiała być zachowana, no i, i na parkiecie na pewno będziemy zawodnik-trener. Poza, nie, nie wykluczam żadnych innych tutaj opcji, jak, tak jak było do tej pory. Także myślę, że sobie dogadamy się, tak jak do tej pory się dogadywaliśmy. To Paweł, czy Dorian, czy Sebastian mocno nam pomogą I mówię czysto sportowo i tak czysto y, wychowawczo. Tak? Pokażę chłopakom ten koszykar, ten basket seniorski, pokażę jak to, czym to się, jak, jak to powinno wyglądać i na pewno nakierują ich na dobre tory, żebyśmy dla naszego klubu po prostu uzyskali jak najwięcej. No, ja nie mówię nic, co my chcemy osiągnąć, co, co, co zdobędziemy, bo przed sezonem powiedziałem, że zdobędziemy medal i zdobyliśmy, także na razie nic nie powiem.
Czyli co, Ekstraklasa?
<laughs> Nie mówię, nic nie powiem. <laughs>
To jak idziesz w ślady ojca, który też dawno temu, nie?
Jeja, no.
Bywał w drugim trenerem, potem pierwszym.
No tak, taka kolej losu jakaś jest podobno, no.
Tutaj.
I awansował do Ekstraklasy, tak? Do pierwszej ligi wówczas.
No.
Wtedy tak. Tak to było. Mhm. Jakieś prorocze <laughs> słowa mają być? Nie, no na pewno wiecie, no sezon będzie ciężki, no jesteśmy tylko w, właściwie pięciu seniorów, reszta chłopaków no do tej pory liznęła seniorskiego basketu w trzeciej lidze. Tak, może Mateusz czy, czy, czy Tomek yy, powiedzmy trenował z ekstraklasą, z graniem to pewnie tam trochę gorzej było, mniej tego grania, ale no a reszta chłopaków no to uczą się koszykówki i, i nie można stawiać przed nimi nie wiadomo czego, chociaż postawimy im cel, bo bez celu to, to się nic nie osiągnie. Przynajmniej będzie można po prostu rozliczyć z tego, że nie został ten cel osiągnięty i dlaczego. Ale no ja chcę, żeby z każdego treningu na trening byli coraz lepsi. Tak jak w zeszły sezon w trzeciej lidze zaczynaliśmy od minus pięćdziesiąt, a już potem ten mecz z tą samą drużyną było tam minus osiem, także progres był. Myślę, że w tym sezonie tak samo będzie. Na początku każdy mecz to będzie dla nas nauka wspólnego grania w takiej różnicy pokoleń tak naprawdę, a czym dalej w las, tym powiedzmy te mecze na pewno będą łatwiejsze.
Czy jeszcze jakieś pytania? Coś jeszcze możemy powiedzieć?
Ja chciałem zapytać się pana prezydenta Romana Oczakowskiego, czy Piast Pomorska Szkoła Wyższa ma zamiar włączyć tutaj do tej, wesprzeć klub e, w sposób e, jakiś może materialny, w związku z tym, że korzystamy i ta współpraca jakaś tam zawsze jest, czy może coś tam K P S W chciałby się
Pomóc.
Ja powiedziałem, że uczelnia w zasadzie y, wspiera klub, czy ma zamiar wspierać klub. W jaki sposób? Pierwszy sposób to, że udostępniamy bezpłatne studia dla wszystkich tych, którzy chcieliby studiować. I oni, powiedzmy, ci, którzy studiują, będą studiować dalej. Nasza promocja jest też po prostu jak gdyby na usługi w jakiś sposób klubu. I udostępniamy też nasze obiekty, jeśli one są potrzebne.
My nie możemy być, tak jak jeszcze trzy lata temu, jakimś tytularnym sponsorem, ponieważ obecnie uczelnie też mają swoje jakieś problemy związane z niżą, z niżem demograficznym i te czasy no, nie są takie dla uczelni, żeby mogły jakoś bardzo ekspansywnie finansowo wspomagać kluby sportowe. Mamy nadzieję, że to się po jakimś czasie zmieni i będziemy mogli zaangażować się bardziej, a na razie tyle, ile możemy, tyle będziemy wspierali klub.
Coś jeszcze jakieś pytanie? Nie, to dziękuję Państwu bardzo za przybycie i do zobaczenia już na nowej hali na rozpoczęciu sezonu albo wcześniej na turnieju, który też mamy nadzieję zorganizować w Bydgoszczy. No i tak jak powiedział Przemek, czeka nas ciężki sezon, ale mam nadzieję, że tutaj zarówno Państwo, jak i przede wszystkim kibice z Bydgoszczy docenią to, że się nie poddajemy bez walki, tylko że walczymy i że wraz z nową halą liczba kibiców nie tylko nie zmaleje, ale wręcz się powiększy na naszych meczach. Dziękuję wszystkim za przybycie.
Poprosimy o plany dotyczące nowego sezonu, nowe wyzwania, nowe nadzieje, no i o wspomnienia związane z najważniejszymi sukcesami.
Ojejciu. Plany bojowe, tak? Tak jak już prezes powiedział, będzie, także celem jest utrzymanie się w pierwszej lidze. Będziemy starali się to realizować i, i mam nadzieję, że wszyscy tutaj wkoło nas będziecie mocno wspierać w tych w realizacji. Mamy skład złożony z bardzo doświadczonych zawodników i młodzieży, także ta, ta część drużyny w postaci czy Doriana, czy Sebastiana, czy Pawła Lewandowskiego. Mam nadzieję, że przekaże swój kunszt koszykarski młodzieży, która będzie starała się ich po prostu dogonić. Stworzymy taką mieszankę doświadczenia z młodością i mam nadzieję, że, że to przyniesie upragniony efekt, czyli utrzymanie się w pierwszej lidze. Wspomnienia <laughs> sukcesów, tak najbliżej, żeby daleko nie sięgać, czyli medal z drużyną juniora w zeszłorocznych rozgrywkach, tak, brązowy medal, trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski we Wrocławiu. No i co, cała kariera, lata wszystkie spędzone na boisku, dwadzieścia siedem lat grania i wzloty, upadki, spa-, spadki z pierwszej ligi, awanse do ekstraklasy, także wszystkiego zaznałem w swojej karierze. Teraz czas na jakąś tam etap trenerski. Zacząłem z mocnego, z mocnego uderzenia w postaci medalu, <laughs> także dlatego jestem tutaj może też z jednej strony. No i postaram się tym, co potrafię i tym, co bym chciał, żeby drużyna potrafiła, spowodować, że jednak utrzymamy się w tej pierwszej lidze.
No, uczelnia współpracuje z klubem już bodajże pięć czy sześć lat. W czasie naszej współpracy udało się klubowi wejść z drugiej ligi do pierwszej ligi. Obecnie są troszeczkę czasy trudniejsze dla uczelni, ponieważ jest niż demograficzny, ale chcielibyśmy dalej, żeby ta współpraca była kontynuowana. Będziemy wspierali klub przede wszystkim w ten sposób, że będziemy udostępniać bezpłatne miejsca dla studentów, którzy są zawodnikami klubu. I będziemy też propagować wśród pracodawców, którzy współpracują ze szkołą, ideę, że powiedzmy może ktoś z tych pracodawców bardziej bogatych mógł wesprzeć finansowo klub.